Witam na piątej konferencji Only Futbol. Można powiedzieć już podsumowanie, ostatnia wypowiedź. Moim gościem jest prezes Only Futbol Stanisław Szpyrka.
Witam serdecznie.
Dobrze. Trenerze, trzy pytania. Pierwsze pytanie, można tak powiedzieć, na temat, jest to piąta konferencja. Jaki był wpływ, można powiedzieć, przebieg tych pięciu konferencji, jak się zmieniały te konferencje i jak to, można powiedzieć, wpłynęło na to wszystko?
Na pewno bardzo się cieszę z tego, że konferencje są cykliczne, że są prowadzone tak naprawdę w każdym roku. Chcemy dalej kontynuować w dalszym ciągu prowadzić takie szkolenia dla trenerów piłki nożnej, nie tylko z województwa małopolskiego, bo jak pokazała piąta edycja konferencji, mieliśmy trenerów z 8 województw. To też pokazuje, że jest duże zainteresowanie naszą konferencją. Przyjeżdżają trenerzy po to, żeby się szkolić, po to, żeby się rozwijać, po to, żeby podnosić swoje umiejętności trenerskie. Dla nas jest to na pewno fajny feedback, informacja dotycząca tego, że w taki sposób jak pracujemy, jak rozwijamy, jak organizacyjnie podchodzimy do konferencji, jacy prelegenci u nas występują. Pokazuje to, że idziemy w dobrą stronę, trenerzy są zainteresowani, chcą przyjeżdżać. Mało tego, dodatkowo mamy informacje również od Małopolskiego Związku Piłki Nożnej, że nasze konferencje wzbudzają duże zainteresowanie, są bardzo dobrze zorganizowane, w związku z czym też są pod patronatem Małopolskiego Związku Piłki Nożnej, w związku z czym też trenerzy mają dodatkowy bodziec, dodatkowo też informacje dotyczącą tego, że konferencja jest wliczana w punkty liczące się do przedłużenia licencji trenerskiej. Wpływ tej konferencji dla nas jest na pewno wzbogacający pod wpływem tego, iż z każdym rokiem wracają praktycznie ci sami trenerzy i są wzbogacani poprzez różnych. To też pokazuje, że trenerzy chcą do nas wracać, chcą się szkolić, chcą dalej rozwijać się i my jako Only Futbol mamy tą przyjemność, że możemy to udostępniać.
Bardzo dziękuję za wypowiedź. Trenerze, no, książka w tym roku wydana, można powiedzieć wielkie wydarzenie. Pytanie brzmi, jak wpłynęło to na rozwój kariery, wydanie tej książki, jak to się, można powiedzieć, przebiegało?
Tak jak wspominam na początku swojej prezentacji, prelekcji, 4 lata, można powiedzieć 5 lat pracowałem nad tym, aby ta książka ujrzała światło dzienne. W 2016 roku, 2017 roku na pierwszej konferencji Only Futbol przedstawiłem podobną wiedzę, zakres tego, co będzie w książce. Przez te lata udało mi się jakby dopracować ją pod każdym względem, pod względem teoretycznym, praktycznym, przede wszystkim, żeby to, co jest wpisane w książce, miało przełożenie na boisko. No, bardzo się cieszę z tego, że książka została wydana, że jest duże zainteresowanie, bo poprzez oficjalną dystrybucję asystenta trenera już około 500 sztuk zostało wyprzedanych, więc dla mnie też jest na pewno mega, mega fajna wiadomość, informacja, że trenerzy chcą kupować książkę, chcą się dalej dokształcać, szkolić i w tym pomagają im małe gry w kompleksowym rozwoju zawodnika.
Właśnie te małe gry były dzisiaj takim głównym motywem przewodnim w swojej prelekcji. Jakieś zdanie o tych grach, bo tutaj przedmówcy też właśnie doceniali te, że bez małych gier nie obejdzie się w kompleksowym rozwoju młodego zawodnika. Jaki ten wpływ małych gier gdzieś tak na podstawie swojego doświadczenia, bo czymś to było kierowane, ta książka, jest napisane?
Od wielu lat, praktycznie od początku swojej przygody z piłką nożną, jak najwięcej czasu podczas treningu poświęcam małym grom. Wzbogacamy je dodatkowo o element nauczania w małych grach, elementów technicznych. Nie izolujemy ćwiczeń technicznych, tak jak prowadzenie piłki, podanie, przyjęcie, zwody, dribbling, odbiór piłki od całokształtu. Głównym celem było połączenie kompleksowości w działaniu małych gier, żeby zawodnicy mogli w tym czasie zaobserwować cztery główne czynniki, takim jak jest piłka, przestrzeń, partnerzy i przeciwnicy. I dzięki temu zawodnik, mając jak najlepsze możliwości, jak najlepsze warunki stworzone, które są odpowiednikiem tego, co jest na boisku, mogą kształtować, nauczać i doskonalić elementy techniczne. Dla nas to było głównym celem, dla mnie również. Mam też przyjemność i też pracuję w chwili obecnej nad programem szkolenia Only Futbol, w który w głównej mierze poświęcony jest małym grom. Te małe gry są zawarte w pierwszej części wstępnej. Zamiast rozgrzewki jest od razu wprowadzana mała gra z kilkoma elementami techniczno-taktycznymi. Następnie w części głównej są zawarte małe gry, ale już w formie nauczania. Tak naprawdę małe gry w jednostce treningowej, w mikrocyklu, w mezo, a także makrocyklu, jako całokształt programu szkolenia poświęcam im jak najwięcej czasu, jak najwięcej uwagi, tak aby zawodnicy mogli rywalizować w małych grach od 1 do 1, 4 na 4, w trzech głównych elementach, takim jakim jest grę w przewadze, grę w równowadze i grę w mniejszości liczebnej, dzięki czemu możemy też wykształtować w ten sposób u zawodników wiele elementów dotyczących możliwości, jakie mają zawodnicy w tych czynnikach, jakim jest przyjęcie, jakim jest przewaga liczebna, jakim jest równowaga, jakim jest mniejszość liczebna. Bardzo dużo czynników wpływa na to, jak kształtować, jak realizować, jak nauczać małych gier. Cieszę się, że większość tych rzeczy, a praktycznie wszystkie ująłem w książce i tak naprawdę jest to kompendium dotyczące małych gier, tylko małych gier tak naprawdę. W jaki sposób możemy je realizować od gry 1 na 1 do gry 4 na 4, jak nauczać poprzez główne stymulatory, takie jest technika, taktyka, motoryka i psychika, które wszystkie wpływają na małą grę. Tak naprawdę w jednym treningu, około 40-minutowym, w którym skupiamy główną uwagę na małych grach.
Bardzo dziękuję za rozbudowaną wypowiedź. Panie trenerze, no przede wszystkim konferencja dla trenerów, także jakaś od siebie myśl przewodnia, jakiś fundament dla trenerów, którzy tu przyjeżdżają, od siebie jakiś najważniejszy filar, bo tutaj przedmówcy też mówili o swoich trenerze, od siebie coś dla trenerów, no, taką drogę kariery trenerskiej.
Nie będę oryginalny, powiem to, co mówię Na zakończenie każdej konferencji już od 4 lat. Decyzja zawsze należy do ciebie. To też, że zawodnicy, trenerzy, pasjonaci piłki nożnej mogli przyjechać dzisiaj, to też ich jest decyzja, ich wybór na to, że chcą się szkolić, chcą podnosić swoje umiejętności. Tak samo dotyczy się to zawodników w piłkarskim świecie. Jeżeli chcą podnosić swoje umiejętności techniczno-taktyczne, motoryczne, psychiczne, to też ich decyzja poprzez świadomość, poprzez realizację, poprzez cel, jaki mają. I tak naprawdę ta decyzja jest kluczowa, a musimy pamiętać o tym, że zawsze decyzja należy do nas.
Bardzo dziękuję. Na podsumowanie, dzisiaj mieliśmy, można powiedzieć, cztery wypowiedzi, bo była pasja, była wytrwałość, było podążanie swoją drogą i była decyzja. Można powiedzieć, że decyzja jest taką puentą tych wszystkich wypowiedzi, jeśli chodzi o karierę trenerską. Panie trenerze, ostatnie pytanie o kolejną konferencję. Kiedy się odbędzie i gdzie?
Nie ukrywam, że już w tym roku planujemy zorganizować kolejną konferencję, już szóstą Only Futbol, która w głównej tematyce będzie opierać się o małe gry. Nie chcę zdradzać póki co dokładnie, kiedy i gdzie będzie zorganizowana. Jeżeli dopniemy wszystkie szczegóły formalne, organizacyjne, oczywiście też jeżeli pozwoli nam na to państwo, organizator też nie wpłynie na to czynniki pandemiczne, to mam nadzieję, że pod koniec roku uda się zorganizować podobną tego typu konferencję. Gdzie i kiedy, proszę śledzić naszą stronę na Facebooku i jak najszybciej postaramy się Państwa poinformować. I oczywiście już z tego miejsca serdecznie zapraszam do śledzenia naszej strony, no i oczywiście też na szóstą edycję konferencji Only Futbol.
Bardzo dziękuję za wypowiedź. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy śledzić zapowiedź szóstej konferencji. Bardzo dziękuję za tą konferencję, panie trenerze, i do zobaczenia na następnej. Dziękujemy.
Dziękuję ślicznie, do zobaczenia.